Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy radiosłuchacze Radia Maryja, ale też drodzy telewizowie Telewizji Trwam i szczególnie, mi drodzy słuchacze, radiosłuchacze naszego Radio Nadzieja. Chciałem Wam złożyć na te nadchodzące święta Bożego Narodzenia jak najlepsze życzenia. Niech Bóg nam błogosławi w tym szczególnym czasie, w którym cały świat przeżywa tę klęskę pandemii. Przez Boże Narodzenie Bóg wciela się w człowieka, staje się człowiekiem, tak jak ty i ja, drogi bracie. Cierpi tak jak człowiek, ma pragnienie tak jak człowiek, ma plany tak jak człowiek. I my w naszym życiu mamy plany, ale te dzisiejsze czasy nieraz te plany naszego życia pokrzyżowały. Ale Bóg, przychodząc na ten świat, przynosi nam światło, drodzy bracia i siostry, przynosi nam nadzieję. Ta noc betlejemska jest wypełniona światłem, nie tylko światłem gwiazd, ale jest wypełniona światłem Chrystusa. Niech to światło Chrystusa zapali się w każdym sercu, w każdej rodzinie, abyśmy wpatrując się w Bożą dziecinę, szli za tym światłem, które jest prawdą, życiem i drogą, która prowadzi nas do Boga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus jeszcze raz. Niech Boża dziecina nam wszystkim błogosławi.